Ja wiem, piątek trochę dziwnie.
Chodź sprawdzimy, czy umiemy się witać tak ziomki.
Jak ziomki?
Ale bez ustalania. 3, 4. Tak się ziomki witają?
Oczywiście, że tak.
Jeszcze raz, jak?
Zawsze tak. Siema, co jest? No tak.
Słabo, jeszcze raz, jeszcze raz.
No.
Jeszcze raz.
O, nie, to już było git.
Nie, nie, proszę cię, jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze.
Ale co?
O!
To?
No, jak klasło, idealnie.
Tak się ziomki witają. To tak?
Ale jeszcze, ziomki się witają tak.
Nie, no. No jak no? Ile ty masz lat? Ostatnio to robiłem, przysięgam. To? To jest jak ja ostatnio robiłem w gimnazjum. Stary, nie jesteśmy z East Side. Nie jesteśmy też z West Side. Stary, ty jesteś z Podkarpacia, z Małopolski.
No to pozwól, że się przywitam.
South Side.
Cześć, witamy was w Lekko Stronniczym. Oglądacie najlepszy program w polskim internecie. Jeśli jeszcze nie wiecie, o czym jest Lekko Stronniczy, koniecznie obejrzyjcie zwiastun tego kanału.
Ja mogę powiedzieć o czym. Jest to program, w którym przez 1800 odcinków Włodek Markowicz próbuje kupić idealny telewizor, a ja mu towarzyszę.
No ale tego nie było jeszcze, zanim nie kupiłem pierwszego. To było 2 lata temu, pierwszy raz.
Ale zawsze miałeś to w sobie. Zresztą mówiłeś przecież, że wspominałeś, że ojciec zawsze coś przy telewizorach dłubał.
Może.
Nie przy telewizorach, przy antenie. Mówiłeś o tym. Już mówiłeś o tym tutaj.
Siedzę z, wiesz, tym zawieszonym X-Rite'em cały wieczór, nie?
Zawieszonym X-Rite'em.
Z tym X-Rite'em. Monika przychodzi, mnie tam coś...
X-Rite to...
No, kalibrator.
Ach, ta!
Coś tam nie smyra, nie? Ja mówię, Mon, widzisz? Ja jestem taki sam jak mój tata.
No tak.
Moja mama tak samo się złościła na mojego tatę, że on ciągle przestawiał antenę, <laughs> więc to nie jest moja wina, że ja taki jestem.
Bo coś dłubał w antenie.
<laughs> Ja po prostu kontynuuję rodzinną tradycję.
Ale to nie chodzi o winę, to chodzi o to, że zaakceptowałeś fakt, że masz, że cię to jara, że lubisz to, bo na przykład Jurek nie zajmuje się non-stop telewizorami i antenami.
Nie chodzi o winę. Tak. Jurek się zajmuje swoimi rzeczami. Widziałeś komputer Jurka?
Widziałem.
Wysłałem ci zdjęcie.
Widziałem. W sensie, powiem tak, gdyby Edward Snowden miał taki komputer, to by go nigdy nie złapali.
Wysłałem ci filmik. To już by... Nikt już <laughs>
Jur ma taki undercover stealth komputer, że jak wchodzisz, to nie wiesz, czy to służy do mielenia papryki, czy to jest komputer, czy może to jest część do Opla Astry 2 1.4 TDI.
Nie wiesz. I tak i dobrze, że nie wiesz.
Dobrze, nie, bo to właśnie o to chodzi. To ma być low key.
Undercover, stealth, No.
Low key.
Dobra, kochani, wiecie, co u mnie się ostatnio wydarzyło?
No.
Mam już w końcu, jak zawitamy w Krakowie u mnie w mieszkaniu, to się dowiemy. Mam już żaluzję!
No, za tydzień. Krakżal!
Już w księgarniach.
Był u mnie pan
No.
z Krakżal, przynieś mi draft mojej autobiografii.
Wiadomo.
<laughs> Pan mi wręcza fakturę i to patrzę, to nie ta faktura. Mówi, że no to tu będzie dopłata tam 6 tysięcy. A tak, Mówię, tak mówię, kurde, już nie pamiętam, zerkam na maila. Mówię, nie no, jak miało być 6200 za wszystko, czy tam 6300 za wszystko, a zapłaciłem 1900 już zaliczki.
Mhm. Nie pasuje. Czekaj.
To trochę za dużo. <laughs> A, bo to nie pana faktura.
Mhm.
Daje mi moją fakturę. Mówię, okej, teraz się zgadza. I na następny dzień pisze do mnie nie kto inny, jak znany youtuber Norbert Gierczak disstream. I mówi, stary, czy nie miałeś może wczoraj wizytę z Krakżal?
Mhm.
Dis, nie? Z którym jakby no nie jesteśmy w ciągłym kontakcie, ale się znamy.
Mhm.
I mówię, no był. I on mówi, no stary, ja mam twoją fakturę. No pomyliło im się, zostawili mi <laughs> twoją fakturę. Po prostu, po pierwsze, co Krakżal ma z tym zostawianiem nie swoich faktur klientom?
To musiał być ten sam technik.
To był ten sam technik, bo Dis mi napisał, szczęśliwy posiadacz rolet w domu pozdrawia, chyba ci się spóźnili wczoraj. I właśnie mieli być u mnie o 15:30, dzwonię do nich po 16:00 i pytam, halo, czy będziecie państwo dzisiaj, bo nie wiem, może korki, coś takiego. Powiedzieli mi, nie, po prostu się przedłużyło jednego takiego klienta <laughs> i to przez niego.
Mam jeszcze montaż. No tak. No.
Napisał, spóźnili się, bo wymyśliłem sobie rozwiązanie smart house'owe, którego normalnie nie montuję, mieliśmy komplikacje.
No i co? I tak się...
I napisałem mu, to przez ciebie.
I co? Ale popatrz, ale chciałem powiedzieć, chciałem zauważyć, pozdrawiając Norberta równocześnie, no i tak się zarabia na High League'u. Przecież.
To jest taki dobry hajs, że na rolety potem masz?
No, na smart rolety.
Co, mu się rolety podnoszą? Automatyczne?
No żabki, no zajebiste, nie? Że leżysz sobie w łóżku.
Można tak? Ale to musiało mieć silniczki te rolety.
Brawo. Tak, muszą mieć silniczki, muszą być podpięte do prądu.
No to ja Krakżal nie słyszałem, żeby montował takie ze silniczkami.
No napisał, że to jest nietypowe rozwiązanie.
No to ja nie wiem.
Co robimy? Dzwonimy do Disa, tak?
Dzwonimy do Norberta.
Dobra.
No witam szczęśliwego posiadacza rolet.
A to skąd masz mój numer zapisany? Myślałem, że nie masz już dawno zapisany, usunąłeś i bym cię zaskoczył jakimś śmiesznym, śmiesznym tekstem, że...
W komórce i w serduszku.
Norbert, właśnie opowiedziałem historię naszych rolet w Lekkostronniczym.
Cześć Norbert.
Jest Karol.
O, cześć Karol, siemanko.
No.
Ej, fajnie, kurczę, muszę sobie nadrobić, bo chyba jestem z 10 odcinków w plecy, a kiedyś miałem taki rytuał, który...
Ile? Nie, poczekaj, nie, stop, Norbert, jesteś 10 odcinków w plecy?
10? 10?
Ej, ale mam twój numer zapisany, więc jest 1-1.
Masz tu godność i rozum.
Dobra, ale mojego numeru nie masz zapisanego. I jesteś 10 odcinków do tyłu.
No nie.
<laughs> Dobra, ale to poważne pytanie, bo jakby tutaj pomyłka z fakturami, wszystko śmieszne i tak dalej. Czy da się dobrze zarabiać na High League'u?
Kurczę, no powiem ci, że da się zarabiać dobrze na High League'u, da się zarobić godne pieniążki, chociaż teraz wiesz, inflacja galopuje, więc pewnie gdybym miał podjąć kolejną walkę, to gdzieś tam bym negocjował troszeczkę lepsze.
Jutro jest walka. Norbert, ale ty się zmieniłeś. W sensie Karol mi włączył zdjęcia. A, jest zdjęcie przed i po.
No.
Jest zdjęcie przed i po. Okej. Ja cię.
A ile zrzuciłeś w ogóle?
Matko.
Ile jesteś na minusie?
Najwięcej ważyłem, teraz tak z głowy powiem, no około 114, a najmniej ważyłem 78.
No. Wow, nice. Rozumiem, że to jest 78 potreningowe, czyli nie zmalałeś, tylko też dużo mięśni ci urosło, nie?
Tak. No to było tam, gdzie widzicie zdjęcia, no to w tym okresie przygotowawczym najmniej ważyłem 78, po czym okazało się, że muszę przytyć do walki, nie?
Tak. No tak. A, zajebiście.
Ej, wyglądasz lepiej niż ja, powiem ci, bez koszulki. No ja właśnie to...
To nie jest możliwe. To nie jest. Nikt nie wygląda lepiej.
No, mi się wydawało, że to nie jest możliwe.
Ale Włodkowi chodzi o to zdjęcie po lewej stronie.
<laughs>
BOOM! To jest ten żart w Lesie!
Dzięki.
<laughs>
Dobra, dzięki.
Miałem bardziej pełną formę.
Dzięki, dobra, dzięki Norbert.
Trzymaj się.
No i żeby te nasze montaże krak żalowe służyły jak najdłużej. Tego sobie życzmy.
Oby, oby.
No.
Dzięki wielkie i pozdro.
<laughs> Dobry żart. A co ja powiedziałem? Że co? Że wyglądasz lepiej ja.
Że nie, że wygląda lepiej niż ty?
<laughs> I ty powiedziałeś, że ty?
Że, no, że po lewej stronie. Czekaj, bo ja mam ważne pytanie. Mówisz, że Dis ładnie wygląda, schudł, wyrobił tutaj, wiesz, łapy porobione, brzuch zrobiony i tak dalej, klata.
No. No.
Wydaje mi się, że można by to odnieść trochę do, na przykład do ciebie i zadając ci jedno pytanie i oczekując odpowiedzi. Uwaga, za ile pieniędzy, gdybyś wiedział, że dostaniesz, byś to zrobił?
Nie, no już pytałeś. Już pytałeś, nie. Bym nie zrobił.
Jakbyś na przykład dostał kilkaset tysięcy, nie miałbyś parę miesięcy, że no bo wiesz, pomyśl, przychodzi do ciebie Boxdel, Stary, ale poczekaj, jakby miał do ciebie przyjść Boxdel, co byś powiedział?
Nie, Karol, nie. Stary, on by mnie stary zjadł, złamałby mnie w pół. Nie bij mnie.
Kurwa. Oczywiście, że tak.
Dzwoni do ciebie Boxdel i mówi: Włod, Remigiusz Mróz się zgodził zawalczyć z tobą, budżet jaki mam na ciebie,
Przecież on mnie nie zna nawet. A z Remigiuszem mógłbym się bić.
to jest 300 tysięcy złotych.
Nie mam mowy.
Nie ma szans.
Nie ma szans.
Pół bańki.
Nie, musiało być <laughs> kilka milionów, ale nigdy tyle nie dostanę.
No nie, nikt ci nie idzie za twoją walkę.
No <laughs> dlatego mówię. Ale nawet wtedy bym się nie zgodził, bo uważam, że to by mi nic dobrego nie zrobiło.
Ale przecież możesz przegrać na walkę.
Po pierwsze tak, dla mojego wizerunku nic dobrego by to nie zrobiło.
No. Jakbyś się bił z Remigiuszem?
Dla mojego stanu ducha i psychiki nic dobrego by to nie zrobiło.
Byłby hype. Boxdel, wiem, że to oglądasz.
Kurwa. Oczywiście, że tak.
Ja z Remigiuszem Mrozem. Ja w to idę. Z Remkiem na luzie. Z Remkiem albo z ojcem Szustakiem.
Obiecaj, Karol, że nie pójdziesz nigdy na...
Nie, z wszystkimi, ale z Remkiem i z ojcem Szustakiem mogę iść.
Nie, proszę cię, Karol, obiecaj, że nie pójdziesz nigdy.
Proszę cię. Pomyśl o tej linii czasu, w której, oczywiście to jest niemożliwe, ale pomyśl. Remigiusz i ja zgadzamy się na walkę w oktagonie. To by było tak śmieszne, że kupiłbyś to pay-per-view, żeby to oglądać.
Remigiusz się nie zgodzi. A nie możecie się bić.
Byłbyś na sali, stary, przyjechałbyś tam i byłbyś moim VIP gościem, który przyjechał.
Ale ja bym nie przyjechał, by oglądać, tylko cię dopingować.
Jakbyś nie przyjechał? No ale byś przyjechał, ale byś był.
Ja bym chciał być na dole, żeby móc krzyczeć do ciebie: dajesz, Karol!
Ale byś był.
Jedziesz, buca!
No i to no i oczywiście, że chciałbyś to zobaczyć.
Łamiesz go! Ale on też będzie miał wspomaganie jakieś tam ze swoich znajomych.
Ale to jest pryszcz dla mnie.
Jeśli on ma znajomych, bo ja nie wiem, czy on ma znajomych.
Stary, ja bym obić Remigiuszowi mordę? 10 na 10. No oczywiście, że tak.
Dobrze, że przeczytaliśmy jego książki wczoraj. Gratulacje, Norbert, że się w ogóle doprowadziłeś do takiego stanu, w sensie, że tyle pewnie samozaparcia, treningów, diety.
Wiesz, jak ludzie mówią, że jak się uda odzyskać kontrolę nad własnym ciałem, to się udaje odzyskać kontrolę nad życiem. Wiele osób, które biorą udział w takich walkach i dokonują przemiany, to jest ich jakby drive.
Tak? Co?
Wreszcie masz poczucie, że kontrolujesz swoje ciało.
No.
To znaczy, że to jest dla ciebie pierwszy przejaw tego, że odzyskujesz kontrolę nad życiem. Mogę być w błędzie, ale jestem głęboko przekonany, że tak jest.
Nie mówię, że musisz być w błędzie, tylko mówię, że to nie jest prawda uniwersalna chyba.
Jeśli się to sprawdzi u kogoś.
Ale ja też nie mówię, że to jest prawda. Bardzo wiele osób, które przejdą taką metamorfozę, zaczynają mówić, hej, ty też jesteś w stanie to zrobić, bo to zmieni twoje życie.
No dobra, ale kiedy to mówią? W sensie...
No bardzo często to mówią.
Nie, no właśnie jak mówią to w momencie, kiedy tą metamorfozę osiągnęli, ale czy to jest trwałe?
Tak. A czy cokolwiek w życiu jest trwałe?
Małżeństwo?
Podoba mi się, że to tak ciach, od razu. <laughs> Małżeństwo nie jest trwałe z definicji.
Kościelne są nie można się rozwieść chyba.
No, można. Jest nawet definicja.
Jacek Kurski miał wyjątek. <laughs>
Ale widziałeś, że jakiś był deal? Ponoć w podcaście Stan po burzy, moim ulubionym słuchowsku...
To znowu.
Przepraszam, to się już nazywa stan wyjątkowy teraz. W moim ulubionym słuchowisku politycznym padła taka teza. Jacek Kurski rozwiódł się kościelnie z żoną, z którą miał dzieci i wziął kolejny ślub, który był, uwaga, w Łagiewnikach. To nie jest tak, że każdy sobie może wziąć ślub w Łagiewnikach. I ponoć on się zdealował z metropolitą krakowskim Jędraszewskim.
Stary, a nie można się z takich rzeczy dealować, że my zrobimy...
I teraz słuchaj, i teraz za co ponoć?
No, no.
Ja też mówię allegedly. Za to, że Koronka do Bożego Miłosierdzia jest transmitowana codziennie o 15 w TVP. Ja nie wiem. Ja nie wiem, czy to prawda.
Ale to się... Bo pewnie to się pojawiło dopiero po rozwodzie. Mówią wprost o tym, że nie no, możemy to zrobić tak, że jednak ten rozwód byśmy jakoś załatwili, ale musiałbyś też obiecać jakby ze swojej strony, że będzie...
Tak. Tak. Mhm. Jesteś prezesem TVP. Jeżeli ktokolwiek ma ostateczne zdanie na coś nowego programowego, a za Jacka Kurskiego, przepraszam. I teraz mój ateizm możemy naprawdę wziąć na bok, bo to nie jest istotne. Ilość kościoła w telewizji publicznej przez sufit. W sensie tam jest codziennie msza. Rano.
Nie jest codziennie przerwa.
Codziennie o 7 rano jest msza.
Jest o 7.
Codziennie. I jest koronka o 15. Na TVP3 leci codziennie.
A, TVP3. Okej, no to TVP3 jest mniej popularne.
No ale to jest...
TVP1 i 2.
Ale to jest nadal telewizja publiczna w kraju, który twierdzi, że ma rozdział kościoła od państwa. <laughs> What? O to chodzi. Mi to nie przeszkadza, ja tego nie oglądam. Ale to kale wszystkie zasady. Na TV Trwam niech leci 247, ale w publicznej... No i taki ponoć był deal, tak słyszałem. A propos tej, bo to wyszliśmy od czego, że to jest nie zawsze trwałe małżeństwo. Małżeństwo. No chyba, że pana Jacka Kurskiego.
Kochani, kupujecie w internecie?
Ja kupuję. Na przykład dzisiaj mi przyszedł uchwyt do telefonu.
O.
Kupiłem go w internecie.
Wiecie, jak płacić w internecie?
Mało.
Wiecie, jak sprytnie płacić w internecie?
Zenem.
Zenem.
Oczywiście, jak najbardziej.
Dzięki lekkostronniczemu i naszemu wspaniałemu kodowi macie za darmo 120 dni używania Zena, a za darmo ja uważam, że to uczciwa cena.
Zenem. Dziękuję bardzo. Jest to prawda?
Zen, jeśli chcielibyście zobaczyć, bum.
Co kupiłeś?
Wiesz co to było? Wiesz co to było to?
Wymiana PayPal. Co kupiłeś za 200 euro? No tak.
No tak.
O mój Boże, no tak.
<laughs> O mój Boże.
Czy wy widzicie, co to jest?
I zobaczcie w ogóle, jaki dobry kurs wymiany.
No telewizor! A proszę pana, ja to sobie, proszę pana, robię cyk, pyk i pyk, pyk
Ale to ja mam Apple Pay i tu klikam kartę Zen, pyk, i zbliżam do...
i pyk.
i płaci mi Zenem. I po co ja płacę Zenem, można by było zapytać. Po co Karol płaci Zenem?
Ja płacę Zenem przede wszystkim z powodu ochrony, czyli ZenCare, ponieważ każda transakcja, ta w internecie, ta w realu, jest objęta ochroną ZenCare.
Mhm. Mi się podoba ten kurs wymiany, że jest dobry. Mi się podoba płacenie bez prowizji za granicą procent.
To, że w ogóle jest tak wiele walut dostępnych, nie było problemu, jak się po Europie porusza żadnego, każda waluta, wszystko gra.
Tak. Tak. Jeśli kupujecie elektronikę nową, nie tak jak ja używaną, w sklepach, to macie przedłużony rok gwarancji. Sprawdźcie sobie Zen. Pamiętajcie, żeby użyć kodu LekkoStronniczy Zen. Zen wie, że Lekko Stronniczy dowozi efekty kampanii, więc super dla nas i dla was i dla wszystkich.
To jesteście od nas. I za to dziękujemy. Wracam do ten odcinka.
Pewnie.
Pamiętasz, jak gadaliśmy o tym, że jest ta aplikacja bereal, nie? TikTok już zrobił swojego klona, stary.
W sensie robi to, że pokazuje przód i tył?
Tak, TikTok Now. No, więc tylko chciałem powiedzieć o tym dlatego, że myślę sobie i za każdym razem, jak się pojawia jakaś aplikacja, a ten bereal nie jest aplikacją super nową, ale też nie jest starą, bo ona ma chyba gdzieś koło roku, że jeżeli któryś z dużych graczy, a TikTok już jest jednym z dużych graczy, od razu się bierze za kopiowanie, to znaczy, że ta aplikacja miała w sobie coś, czego ja już oczywiście mogę nie dostrzegać, ale to znaczy, że miała coś w sobie i to prawdopodobnie kolejne aplikacje będą kopiować. I że faktycznie coś w tym jest, co młodym ludziom się podoba.
Z innych ciekawostek technologicznych YouTube testuje bloki 5 reklam, których nie da się pominąć.
Przenosimy się. Bardzo dobrze. 5 bloków reklamowych na YouTube.
Co wy na to? Ja już mówiłem to Karolowi, mi się wydaje, że 5. Mi się wydaje, że 5 to za dużo. Jeśli robią to po to, żeby podpromować YouTube Premium, to może to im się sprawdzi, bo faktycznie jak...
Podpromować YouTube.
W sensie, żeby zachęcić do kupowania. No stary, jak masz 5 reklam przed każdym filmem mieć, nie kupiłbyś stary YouTube Premium, jakbyś miał 5 reklam za każdym razem.
Że ludzi reklamami. Ale stary, parę lat temu to jest nie do pomyślenia.
Wiesz.
Powiedziałeś, jak to zrezygnowałbyś z czegoś, co możesz mieć za darmo?
Kurde, że też nie pogadaliśmy.
No.
Obejrzałem 3 odcinki tego Władcy Pierścieni.
No, a co, że spoko, nie spoko?
Średnio, jak to jest najdroższy serial ever.
Tak, tak. Jak to się nazywa? Rings of Power.
720 chyba ponad 700 milionów dolarów kosztowała produkcja tego serialu. To jest tak dużo, a tak bardzo tego aż nie widać.
What?
W sensie, kurde, no sorry, Gra o Tron też wyglądała zjawiskowo.
Okej.
Story nie jest jakoś specjalnie wciągające, nie jest dla mnie też jakoś mocno sklejone z poprzednimi Władcami Pierścieni, bo to jest inspirowane Władcą Pierścieni, to nie jest na podstawie żadnej książki.
Nie, to jest w ogóle wcześniej.
I kurde. W sensie nie jest to tragiczne, ale po prostu biorąc pod uwagę to, jaki to jest temat, w sensie, że to chodzi o Władcę Pierścieni i budżet, jaki w związku z tym został zaimplementowany w to.
Bo oni do tego moim zdaniem podeszli trochę inaczej. Myślę, że robiąc analizę rynku, jak wchodził Netflix? Netflix wchodził tak na pełnej, wchodził House of Cards. Wzięli świetnego reżysera, wzięli świetnego aktora do roli głównej i pomyśleli, zróbmy świetny serial, który przyciągnie ludzi na platformę.
Tak. 5 milionów na odcinek miał, czyli i było 11 odcinków, tak?
No, to jest w ogóle inna bajka, nie? Tak. Jakby poszli od strony tej takiej artystycznej. Tutaj poszli w stronę super popularnego tematu, jakim jest Władca Pierścieni i stwierdzili, że w ten sposób to pójdą, no i może zrobili overkill pieniężny. Ej, zaraz, stop.
Że
Przepraszam. Jak to jest możliwe, że w zakładce Creators, tak, czyli to są zwykle producenci, showrunnerzy, ludzie odpowiadający za serial, mamy Patricka McKaya i Johna D. Payne'a, jak sobie wchodzisz w nich, to ich doświadczenie to jest tylko to.
to nie... To jest tylko to? Może to widać.
Ale nie dajesz im najdroższego serialu w historii. Ale z drugiej strony, już to o tym Włodkowi mówiłem, jak wchodził oryginalny Władca Pierścieni, w sensie pierwsza część tam około 2000 roku miała wejść do kin, jak ludzie pisali, to kto to jest Viggo Mortensen?
A, że to też było oburzenie.
Czemu typ, który grał w Matrixie agenta Smitha ma grać?
Ale i pewnie podobnie było, jak Tim Burton Batmana robił.
Czemu ma być Liv Tyler? Jakby każda rzecz, która ma fanbazę.
No nie? Że to będzie za Batman Tim Burtona.
A, tak, tak.
A co, a wam się podobał?
Ja nie widziałem. Karolina ogląda i mówi, że jest okej.
Jest okej, jest okej. Po prostu chodzi o to, że dotykasz czegoś takiego jak Harry Potter i nie możesz zrobić, moim zdaniem, czegoś po prostu okej. Dobra. Dziękujemy
A Harry'ego Pottera bym sobie obejrzał w sumie.
bardzo za oglądanie Lekkostronniczego.
Im jestem starszy, tym mi się bardziej podoba.
Lekko Stronniczy?
Też. Bardzo wam dziękujemy. Widzimy się w poniedziałek. Ladies and gentlemen.
The Weekend.
Trzymajcie się i bądźcie stronniczy.
Lekko.
Ja się czasem boję, że się obudzę i będę w lesie.
Jak w Incepcji? W trzecim poziomie? You need to go deeper?
Już będę takim, wiesz, starym, smutnym człowiekiem.
Skąd wiesz, że teraz nie śnisz?
No właśnie nie wiem.